Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kręci ten kanał, gdzie czas na szósty odcinek z Pucharu Świata Widzów. Jesteśmy dzisiaj na Vikersund, drugi dzień Mistrzostw Świata w lotach. Oto na razie wyniki dwóch serii. Pierwszy Kuba Gaming, drugi Matis i trzeci Wikus i ty. No jest bardzo duży ścisk i mi się zdaje, że od tak 11 miejsca do Brankersa będzie walka o podium. Może jednak jeszcze ci inni zawodnicy jeszcze powalczą. No Polish Gamer i Maciek chyba już zostali wyeliminowani. Jeszcze tu klasyfikacja generalna Pucharu Świata Widzów, gdzie liderem jest Kacper. Oczywiście klasyfikacja się nie zmieniła z powodu tego, że to są Mistrzostwa Świata w lotach i no po prostu się klasyfikacja nie zmieniła. Oczywiście od konkursu w Zakopane już będzie wliczana pod uwagę. Będzie oczywiście pod nartę, żebyście jak najdalej skakali, no bo logiczne to. Ale bardzo ładnie skakaliście. Bardzo ładnie ja wam skakałem. Najdalszy skok to chyba 256 metrów. No i dobra, rozpoczynamy. Będziemy skakali taką jak klasyfikację była w konkursie indywidualnym, tym pierwszym. Rozpoczyna Maciek. Niestety pierwszy, ten drugi skok był fatalny. Na pewno liczy na rehabilitację, chociaż że teraz leci, leci, ale i tak już Maciek no nie powalczy już o Mistrzostwo Świata, więc może takie sobie oddać dwa trudne skoki. 225,5 metra i Maciek oczywiście obejmuje prowadzenie, ale co to dla niego takie prowadzenie. A teraz Polish Gamer, który też na pewno został zraniony w tej drugiej serii. On też przejechał, nie, w pierwszej serii przejechał próg. Ale i tak już to jest niemożliwe, aby wyprzedził takich zawodników jak Daniel Smirnow czy też inni. Ale chyba lepiej wyszedł z progu niż Maciek. Nie, to jest krótszy skok. 220 metrów i Polish Gamer jest na pozycji drugiej. No jedynie co Polish Gamer i Maciek mogą zrobić, to tylko pokonać samego rywala. No i Daniel Smirnow. Reprezentant Rosji. 226,5 metra potrzebuje. No to już zawodnicy, którzy no już nie mieli wpadki. Chociaż na pewno Daniel Smirnow liczył na lepszy wynik w konkursie, chociaż teraz leci i to jest pewne prowadzenie, chociaż mógł być rozczarowany tym skokiem. 236 metrów i to jest skok oczywiście na prowadzenie w tym konkursie. Z dużą nawet przewagą nad Maćkiem 10,1 punktu. Fine Monkey był w czołówce pierwszej serii, niestety w drugim skoku zawaliłem, ale jeszcze ma szansę przynajmniej zaatakować kilka miejsc. I Fine Monkey teraz ładnie wyszedł z progu i leci bardzo wysoko. I mamy nowego lidera i pierwszy skok ponad 240-metrowy, a nawet 250-metrowy, 252 metry. I Fine Monkey widać, że dzisiaj chce poprawić swój wynik i być w czubie. Duża przewaga nad Danielem Smirnowem.
I TV. Nie wiem dlaczego, ale znowu nick mu się nie zmienił. Nie wiem dlaczego. Wcześniej, przed tym filmem zmieniłem mu ITFnet, a tutaj dalej jest ITV. Nie wiem, co muszę zrobić, ale ITFnet. Oj, za wcześnie, za wcześnie wyszłem z progu i to powoduje, że niestety ITV skacze bardzo słabo. 203 metry tylko. No to jest o wiele gorszy konkurs niż ten, który mieliśmy wczoraj. Dopiero piąte miejsce. Na razie Fine Monkey tylko przekroczył punkt KS. Ale teraz Kacper, lider Pucharu Świata Widzów, który na pewno był jednym z faworytów do wygrania, a tymczasem widać dopiero druga dziesiątka. Ale może teraz być bardzo daleki skok i to będzie daleki skok. Jest daleki i chyba mam nowego lidera. 255 metrów i Kacper obejmuje prowadzenie jednych z najdalszych skoków na tych mistrzostwach świata w lotach. Piękny skok, prowadzi nad Fajnym Monkeyem, no Fine Monkey i Kacper na razie odstają od reszty stawki. Q-Barty? Nie, no to też się nie zmieniło! Ja pierdzielę, nie wiem, co ja muszę zrobić, znowu im się nie zmieniło, przepraszam, ale nie wiem, nie zapisało mi się. Q-Barty 300. Reprezentant Polski, ale na to wygląda, że to będzie o wiele dalszy skok. Jest to o wiele dalszy skok, chyba może przed punktem HS? Nie, 242,5 metra i to jest pozycja trzecia Q-Bartiego. Trzecie miejsce wyprzedza Daniela Smirnowa z dużą przewagą, ale do Fajna Monkey Kacper troszeczkę traci. Zbigniew. 254 metry musi osiągnąć, aby objąć prowadzenie. Jest to do zrobienia. 1,5 metra na sekundę wiatru pod narty. No, nawet dobrze wyszedł z progu, chociaż że leci, leci i to nie był dobry skok Zbigniewa. 236 metrów i Zbigniew jest na pozycji dopiero czwartej. No niedobrze, niedobrze. Więc na to wygląda, że spada z kilku pozycji, przegrywa chyba nawet z Fajnym Monkeyem i Kacprem, nie wiem. Ale teraz Filip. 250,5 metra. Musi skoczyć, bo ma warunki takie sobie. Kolejny z reprezentantów Polski. Leci. Jest chyba poza HS. 244 metry i Filip obejmuje, nie obejmuje prowadzenie. Jest dopiero trzeci. 10 punktów chyba nawet straty, 10,3 punktu straty do Kacpra, już troszeczkę mniej do Fajna Monkeya. I Bartwek. 10. numer startowy. Szweda. Popatrzmy. 2 metry na sekundę pod nartę. Czy to wykorzysta?
Oj, to powinien być bardzo daleki skok, jeszcze z takimi warunkami. I daleki skok! 254,5 metra, ale Bartek jest drugi. Nawet te 10 punktów odjętych nic mu nie zrobiło, bo oczywiście jest liderem, czy nie, jest wiceliderem z małą stratą do Kacpra i Wojta. Zawodnik, no, który jako ostatni ma notę ponad 240, nie, 250, 250, chyba 240, nie 440, gdzieś tak ponad, ale Wojtal na pewno liczy na czołową dziesiątkę Mistrzostw Świata w lotach, ale nie wiadomo, czy takimi skokami da mu takie dobre miejsce. 240 metrów, no przynajmniej jest to przekroczone. No to miejsce. Jest to przekroczone te 240, ale to dopiero szósta pozycja. Będzie musiał się bronić, no bo strata do Cubartiego no jest troszeczkę. Ale teraz Brankers. 11. zawodnik Mistrzostw Świata w lotach po tych dwóch seriach. Na razie Estończycy na 11 i 10 miejscu. I Brankers. No jedynie może powalczyć jeszcze, ma jeszcze szansę na zwycięstwo! To jest dobry skok. 247 metrów i Brankers jest na pozycji czwartej. Bardzo ładny skok Brankersa, ale zabrakło. Jest na razie czwarty, a Filip i Cubarti mają szansę go wyprzedzić. Wujek 93 OLS. Już rozpoczynamy czołową dziesiątkę ostatnich dwóch serii. 2 metry na sekundę pod narty wujka. Też ładnie leci wujek, to chyba też będzie skok poza HS. Jest to skok poza HS, ale mógł być lepszy. 248,5 metra, a jest piąty, więc przegrywa ze swoim rodakiem Brankersem, ale strata mała, tylko 0,7 punktu, ale też mogą jeszcze zaatakować Fajna Monkeya, tą trójkę. I testowa beczka. 14. miejsce. 14 numer startowy, a w klasyfikacji generalnej na razie Mistrza Świata w lotach jest 9. Oj, było blisko, aby przejechał próg testowa beczka, ale leci testowa beczka, no pociągnął chyba. Ale to nie jest ten dobry skok. 240,5 metra i testowa beczka jest dopiero ósma. Więc skok naprawdę może być bardzo rozczarowujący dla niego. Dalej liderem jest Kacper. No chyba to nie jest jakaś niespodzianka, ale teraz Wojtek i ty. Też na pewno może być zadowolony z tego miejsca. Wojtek, zobaczymy. Teraz musi jeszcze oddać te dwa skoki.
Ładnie położył się na narty. Jest daleki skok! Będzie w czubie tabeli. 249 metrów i Wojtek ty jest czwarty. Chociaż troszeczkę zabrakło. 1/10 punktu tylko do Fajna Monkeya. Tak? Tak. Myślałem, że... Nie! Nie, pomyliłem się coś. Kuba 10 273. Popatrzymy na skok Polaka kolejnego. Leci Kuba, chociaż bardzo nisko nad zeskokiem i no właśnie, nie będzie tak daleko. 233,5 metra i to jest pozycja dopiero 10. Kuby, więc spadnie. Ale gdy sobie popatrzymy, to może tak jeszcze dogonić. Może tak jeszcze dogonić wujka 93 OLS. To jest jeszcze chyba do osiągnięcia. Swordziak! Reprezentant Rosji. Popatrzmy na skok reprezentanta Rosji. Jego rodak Daniel Smirnow na słabej pozycji, ale on jeszcze jest nadzieją dla Rosjanin. Daleki skok! 240 było? 248 metrów i Swordziak jest na szóstej pozycji. Kapitalne noty 5 razy 20. Ale to jest dopiero pozycja szósta ex aequo z wujkiem 93 OLS. I została tylko piątka. Rafalox, Pawelino, Wikuś i ty, Matis i Kuba Gaming, czyli no zawodnicy, którzy na początku sezonu nie byli tak w dobrej formie, może oprócz Pawelino, bo on też był wysoko, ale reszta to tak sobie. A Rafalox może poleci nawet szansę po medal, bo jest bardzo mała strata. Kapitalny skok, kapitalny, kapitalny, 252,5. I to jest trzecie miejsce, więc wreszcie ktoś zepchnął kogoś z podium, zepchnął Fajna Monkeya. Ale Fajnym Monkeyem to chyba nie musi się bać, bo strata Fajna Monkeya do tej czołówki była bardzo duża, ale teraz Pawelino. Już jesteśmy coraz bliżej końca pierwszej serii. Przepraszam, pierwszej serii tego konkursu, a trzecia Mistrzostw Świata w lotach. Pawelino, on walczy też o medal, jest czwarty. Będzie walczył z Wikusiem o to nawet o brąz, a nawet o złoto. A to jest dobry skok. 250 metrów, kolejna nota ponad 230. Jest to pozycja szósta. Mogła być oczywiście lepsza, mogła być oczywiście lepsza, ale strata bardzo mała. Wikuś i ty. Reprezentant Polski. Sensacyjne trzecie miejsce, no bo początek sezonu fatalny. A teraz proszę zobaczyć, gdzieś trzecie miejsce.
Więc naprawdę może być ogromna szansa dla Wikusia na medal Mistrzostw Świata w lotach, chociaż ten skok nie był taki dobry. 245 metrów i Wikuś, ty jest dopiero na 10. miejscu. Oj, spadnie, spadnie chyba w tej klasyfikacji, bo ma troszeczkę stratę do Pawelino, chociaż nie aż takiej dużej. Została dwójka. Matis i Kuba Gaming. Kto zostanie? Dwóch zawodników, którzy skakali bardzo dobrze. Najpierw Matis, reprezentant Kazachstanu. O, ładnie, ładnie, ładnie. Daleki skok Matisa! Będzie dzisiaj walczył. 249,5 metra i Matis jest szósty. Nie ma dramatu, bo patrząc na to szóste miejsce takie sobie, ale patrząc jaką ma stratę, no to wygląda, że chciałoby się ją kąsić. I ostatni lider po dwóch seriach Kuba Gaming, który też jakoś troszeczkę jest taką sensacją, no bo początek sezonu był bardzo słaby, ale widać obudził się tutaj. Oj! Oj, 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 Kuba już jeszcze pociągnie, oj, spadnie, spadnie w tej klasyfikacji. 232,5 metra i dopiero 19. miejsce. Ależ spadek. No niestety, tak wygląda klasyfikacja. Pierwszy Kacper, drugi Bartwek, trzeci Rafalek, czwarty Fine Monkey, piąty Wojtek, ty, szósty Mati, siódmy Pawelino, ósmy Brankers, dziewiąty Sfordziak, dziesiąty Wujek, 93 OLS, 11 Wikuś i ty, 20 Filip, 13 Qbarti, 300, 14 Testowa Beczka, 15 Kuba 1073, 16 Wojtal, 17 Zbigniew, 18 Daniel Smirnow, 19 Kuba Gaming, 20 Maciek, 21 Polish Gamer i 22 ITV. Czas na drugą serię. Czas rozpocząć drugą serię konkursu indywidualną, czwartą, ostatnią serię Mistrzostw Świata w lotach rozpocznie ITV. Najkrótszy skok w tej pierwszej serii, 203 metry. Może się teraz zrehabilituje reprezentant Polski. O, to będzie dało wiele dalszy skok. I da mu może jakiś awans o kilka pozycji, chociaż wątpię. 251 metrów, no gdyby tak skoczył w pierwszej serii, no to chyba byłoby pięknie dla niego. Byłby w czubie, chociaż że i tak, no walczył jeszcze o tą czołową dziesiątkę. Czy nie wiem, czy by walczył, ale teraz Polish Gamer, no który chyba nie ma nic do stracenia. Jedyne co może teraz zrobić, to tylko skoczyć najdalej, może na 260 metrów polecieć, no bo to jest chyba jedyne co może zrobić. No bo 21 miejsce ponad 200-punktową stratą do 20, Daniła Smirnowa była bardzo duża, 243 metry. No jest oczywiście prowadzenie Polish Gamer. Nie będzie przynajmniej ostatni. No ale i tak na pewno te Mistrzostwa Świata w lotach nie może zaliczyć na plus. Może w następnym sezonie się zapisze, bo oczywiście też będą zapisy. Mówiłem, że będą jeszcze kolejne zapisy. Maciek, 20 po pierwszej serii, który też już nie ma nic do stracenia. Jedyne co może zrobić, to tylko skoczyć, bo też strata bardzo duża. Jest ostatni na razie. Chociaż może jeszcze wyprzedzi Polisha Gamera. To może być taki jedyny plus. I chyba będzie liderem. 244 metry oczywiście. Tak jest, Maciek liderem. Więc no ta trójka bez zmian, dalej ITV. No ta, no ta czy... No po prostu... No ta tabela po prostu bez zmian. Kuba Gaming, który na pewno musi teraz skoczyć jak najdalej, jak tylko może. 250 metrów teraz, żeby jeszcze w ogóle walczyć o coś. To jest jedyna rzecz, którą może teraz zrobić Kuba, aby jeszcze walczyć o medal. Chociaż to jest strata duża, ale bardzo ładny skok Kuby. Brawo! 248,5 metra. Jest oczywiście liderem z dużą przewagą. Ale no po tym pierwszym skoku 232,5 metra nie był tragiczny, ale jednak patrząc na poziom rywalizacji był za krótki, aby walczyć jeszcze o podium. Daniel Smirnow, 18 po pierwszej serii. Reprezentant Rosji. On już na medal chyba nie będzie walczył, a jego rodak Sfordziak na pewno. Ale teraz ładnie wyszedł z progu, no może napsuć krwi Kubie. No będzie chyba nowy lider. Więc krótko się nacieszył z tego prowadzenia. 249 metrów. No i zmieniamy liderów jak rękawiczki. Proszę bardzo. Każdy skok to nowy lider. Daniel Smirnow obejmuje prowadzenie z dużą przewagą nad Kubą, więc to oznacza chyba, że Kuba niestety w tej już trzeciej serii zagrzebał szansę na medal. Szkoda, bo wyglądało na to, że może Kuba zdobędzie medal. Zbigniew, 17 po pierwszej serii. Ładnie wyszedł z progu, no ale chyba krócej. 245,5 metra, no i nie mamy nowego lidera, więc ta zasada, że mamy co skok to lider, to nie, już się zmieniła. Zbigniew jest drugi, ale i tak na pewno może być zadowolony. 4 punkty straty do Rosjanina. I Wojtal. 16 po pierwszej serii, 240 metrów tylko. No teraz musiałby o 8,5 metra dalej skoczyć, aby być liderem. Ma dobre warunki Czech.
Oj, bardzo wysoko i bardzo daleko! 255 metrów! I mamy nowego lidera, ależ nieprawdopodobny skok! Chyba wyrównany najdalszy skok, tak! Kacper w pierwszej serii skoczył 255 metrów, teraz Wojtal wyrównuje ten wynik, brawo! Kuba 10 273, już została ta piętnastka. A w nim zawodnicy, którzy jeszcze walczą o medale, 2,5 metra na sekundę, no to trzeba wykorzystać. Uuu, no ładny skok, ładny. 245 metrów i Kuba jest czwarty. Pociągnął jeszcze ten skok, ale jednak zabrakło. Ale cóż, przegrał ze swoim rodakiem Zbigniewem, ale teraz testowa beczka, który też jest wysoko. Ale no po tym pierwszym skoku w dzisiejszym konkursie, no zobaczymy, może jeszcze da radę skoczyć daleko. Musi objąć prowadzenie, żeby jeszcze walczyć o medal. I testowa beczka jest wysoko, jest daleko, jest daleko. Bardzo ładny skok. 251 metrów. My mamy nowego lidera. Brawo, testowa beczka. Zobaczymy na ile. Może za chwilę straci prowadzenie. Może będzie liderem przez cały konkurs, chociaż że w to drugie wątpię. Q-Barty. Już jesteśmy coraz bliżej tej czołowej dziesiątki konkursu. Jest bardzo ciekawy, proszę Państwa, bardzo emocjonująco. Aż się pogubiłem, kto jest na razie liderem. Ale teraz Q-Barty. Debiutant na tych Mistrzostwach Świata w lotach. Zadebiutował właśnie wczoraj. Ale dzisiaj, no to nie będzie dobry wynik. 238 metrów. Ale jednak jest czwarty, więc nie ma dramatu. Dla Q-Bartego, no mi się zdaje, że może być zadowolony z tego wyniku. Mimo tego, że no może być tak druga dziesiątka, moim zdaniem, po trzecie już chyba zajęta przez Maćka i Polisza Gamera, a teraz Filip, reprezentant Polski, 12. miejsce po pierwszej serii. Popatrzmy na skok Polaka. Czy wyprzedzi testową beczkę? No jeżeli by wyprzedził, no to testowa beczka, no mogłaby już mieć tu mniejsze szanse na medal, ale teraz 246 metrów zabrakło, zabrakło. Jest drugi Filip. Ale wyprzedził Wojtala o 1,2 punktu. Ale teraz Wikuś i ty. Trzeci zawodnik, on musi teraz atakować Wikuś, bo ma dużą szansę na to, żeby zawalczyć nawet o zwycięstwo na Mistrzostwach Świata w lotach.
Po tej wpadce Kuby Gaminga, ale jeszcze będzie skakał Matis. Jeszcze będzie skakał Pawelino, teraz kapitalny skok! 257,5 metra i Wikusity obejmuje prowadzenie. Ależ kapitalny skok i z dużą przewagą wyprzedza testową beczkę. Więc testowa beczka już na pewno nie wyprzedzi Wikusia, ale może być to szansa na medal. I to jest sensacja, no bo kto by się spodziewał, że zawodnik, który przez 4 konkursy skakał bardzo słabo, a tutaj się budzi. Ale teraz jesteśmy w czołowej dziesiątce. Wujek 93 OLS. On może też skoczyć daleko. On może też skoczyć daleko, chociaż chyba krócej od Wikusia. 252 metry zabrakło, jest drugi. Ale i tak bardzo dobry wynik wujka. A jeszcze będzie skakał jego rodak Brankers, więc zobaczymy. Sfordziak. Dziewiąty po pierwszej serii. Ale nie ma w ogóle wiatru, reprezentant Rosji. No jak może w takich warunkach skoczyć? Nie wiadomo. No teraz mu tak zawiało, ale proszę zobaczyć, jak w takich warunkach sobie radzi. Proszę zobaczyć, jak w tych samych warunkach poradził Sfordziak. No nieprawdopodobny szacunek dla niego, że w takich warunkach potrafi coś z tego wykorzystać. Jest drugi. Ale i tak zabrakło do wyprzedzenia Wikusia. Tylko 1/10. Ale zabrakło minimalnie. Ale teraz Brankers, który też nawet ma szansę na medal, patrząc na to, że Kuba Gaming już zepsuł swoją szansę, ale też musi patrzeć na testową beczkę. No ale też na innych. Teraz daleki skok, pięknie! 249,5 metra, ale zabraknie na objęcie prowadzenia, jest dopiero czwarty Brankers. Więc chyba na to wygląda, że też już nie ma szans na medal. Przegrywa ze swoim rodakiem wujek 93 OLS i ze Sfordziakiem i Wikusiem. A teraz Pawelino, zawodnik czwarty po pierwszym dniu rywalizacji. Ale pamiętajmy, już Kuba Gaming chyba zepsuł swoje szanse na medal. Pawelino może to wykorzystać. Może też wyprzedzić Wikusia. Ale też na pewno chce pofrunąć jak najdalej. Ponad 250! No chyba do tego 250 metra zabrakło. 247,5 i Pawelino jest dopiero piąty. Więc no podium po tych dwóch konkursach nie może być, ale no to byłaby sensacja, gdyby zawodnik, który w ogóle nie stanął na podium w tych czterech seriach, wygrałby cały, stanąłby w ogóle na podium. Matis. <clears throat> Reprezentant Estonii. 2 metry na sekundę pod narty.
Drugi zawodnik po pierwszym dniu Mistrzostw Świata w lotach. Teraz popatrzmy, musi być daleko! Zabrakło. 244,5 metra i Matis przegrywa ze swoim rodakiem. Jest to pozycja dopiero szósta. Oj, może Matis spaść. No i tak na pewno wyprzedza Kubę Gaminga. Ale teraz Wojtek i ty też bardzo wysoko po pierwszym dniu. Jest piąty teraz. Szansa na medal bardzo duża. Chociaż że jeszcze nie stanął na podium w tym sezonie. Może to się wydarzyć teraz. Musi skoczyć daleko, chociaż że przy wyjściu z progu to nie wyglądało dobrze. I Wojtek 242,5 metra. No i niestety też spada. No te skoki są coraz gorsze. Jest to siódme miejsce dla Wojtka. Ale teraz Fine Monkey. No które co teraz może powalczyć to tylko o podium w dzisiejszym konkursie. Nic już chyba więcej. Czwarte miejsce po pierwszej serii. Może jeszcze kogoś tam wyprzedzić. Jedyne zwycięstwo w tym sezonie to było w Rasnowie. A teraz Fine Monkey, no! Zabrakło. 240,5 metra, te skoki są coraz gorsze. Ósme miejsce. Dalej liderem Wikuś. I na to wygląda, że na razie Wikuś jest liderem Mistrzostw Świata w lotach. Ale teraz Rafalox, Bartwek i Kacper. Czyli ta trójka, Rafalox, który no ma szansę jako pierwszy Hiszpan w historii zdobyć medal Mistrzostw Świata w lotach. Oj, będzie! Oj, będzie ten medal! Chyba będzie! Będzie medal Mistrza Świata w lotach! I 258,5! I Rafalox medalistą, to już jest pewne! I nawet chyba mistrzem świata w lotach! Nieprawdopodobne! Rafalox już na pewno na podium, ale teraz jeszcze zagadka. Bartwek czy Kacper? Bartwek często w drugiej serii potrafił zepsuć skoki, ale może teraz uda mu się skoczyć daleko i objąć prowadzenie, chociaż wysoko postawiona poprzeczka. Ale on też leci bardzo wysoko. Oj, to też będzie daleko. Oj, jest daleko! 251,5 metra i Bartwek jest drugi. Ma podium, to jest już pewne. Będzie podium, ale teraz została jedna zagadka. Lider Pucharu Świata Widzów, który wczoraj zawiódł, liczył na bardzo dobre miejsca, a tymczasem dopiero druga dziesiątka, Kacper. I Kacper, popatrzmy na skok reprezentanta Węgier. Czy po kolejne zwycięstwo w tym sezonie, chociaż niżej leci i to będzie gorszy skok. Jest to gorszy skok, niestety. Psuje szansę, 236 metrów i Kacper spada na 14 miejsce.
Ale cóż, tak wyglądają wyniki. Pierwszy Rafalox, drugi Bartwek, trzeci Wikuś, ty czwarty Sfordziak, piąty Wojk 93 OL, szósty Brankers, siódmy Pawelino, ósmy Matyś, dziewiąty Wojtek, ty dziesiąty Finemank, 11. Testowa Beczka, 12. Filip, 13. Wojtal, 14. Kacper, 15. Daniel Smirnow, 16. Q-Barty, 17. Zbigniew, 18. Kuba 10273, 19. Kuba Gaming, 20. Maciek, 21. Polish Gamer i 22. ITV. I mamy tutaj medalistów Mistrzostw Świata. Tak, to są medaliści Mistrzostw Świata. Rafalox mistrzem świata, Wikuś ty wicemistrzem świata i Sfordziak brązowym medalistą Mistrzostw Świata. No, naprawdę sensacyjne. Rafalox i Wikuś ty na początku sezonu byli w bardzo słabej formie, ale potem obudzili się i skakali na bardzo i to bardzo wysokim poziomie. To trzeba sobie powiedzieć. Rafalox mistrzem świata, ile zabrakło komu? Matis tutaj najbardziej nieszczęśliwy, a jak tam zwycięzcy konkursu? Bo zwyciężył ten konkurs Rafalox, tak? I to oczywiście zwyciężył, chociaż że troszeczkę, no minimalnie tutaj reszta. Ale no cóż, tak to wszystko wygląda. Inni awansowali, Smirnow awansował, Mańkej awansował, Kacper awansował, Filip awansował, Bartwek, Brankers, Wojk 93 OLS, Fordziak, Wikuś Ty i Rafalox, a gdzie spadł Kuba Gaming? Dopiero na 11 miejsce, więc nawet nie znalazł się w czołowej dziesiątce. No cóż, jak to wszystko będzie wyglądało, to proste. I tutaj już mamy! A jednak, proszę bardzo, Kacper dalej liderem, a drugi jest Bartwek. Proszę bardzo, a mistrz świata w lotach? Piąty. A Sfordziak dziewiąty, Wikuś i ty. No dopiero na 12. miejscu mimo takiego wyniku. I cóż, następne konkursy Pucharu Świata Widzów będą w Zakopane, później Sapporo i dwa razy Planica i kończymy. Ale jeszcze taka informacja, bardzo duża. Jutro nie będzie filmiku, w czwartek, piątek, sobotę też nie będzie. Dopiero pojawi się w niedzielę 23 maja, nie mówię wam dlaczego, zobaczycie sobie w niedzielę, czekajcie na film, bo będzie bardzo ciekawy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.